Witam Was serdecznie na kolejnej wideo prezentacji. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować kolejny filmik z tytułu Jonizatory serii I Z S czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa. Będzie to filmik na temat, jak działa jonizator, jak go regulować i na co zwrócić szczególną uwagę. Ok, jonizator serii I Z S czterdzieści jeden. Jest to wersja jonizatora najbogatsza spośród wszystkich rozwiązań, jakie mamy w naszej ofercie. Jest to także zamiennik jonizatora poprzedniej serii, czyli I Z S trzydzieści jeden. Czyli nowa wersja posiada możliwości następujące. Mamy przede wszystkim możliwość posiadania zewnętrznego pilota, który możemy kontrolować za pomocą fal radiowych urządzenie. No, maksymalna odległość to jest do pięciu metrów. Mamy możliwość regulacji różnych parametrów za pomocą tego rozwiązania. Jeden pilot do szesnastu jonizatorów. Możemy także za pomocą nowego jonizatora podłączać je w tak zwaną sieć, czyli za pomocą złącza link możemy zasilać i komunikować się z kolejnymi listwami. Mamy możliwość podłączenia jonizatora czterdzieści jeden poprzez to złącze aż do ośmiu listw, więc możemy kontrolować osiem jonizatorów. Jest możliwość zamontowania osłony przeciw wypadaniu elektrod. Jest możliwość także wymiany elektrod. Możemy wyspecyfikować różnego typu elektrody. Występują dwa rozwiązania, jeżeli chodzi o elektrody, tak zwane wolframowe oraz krzemowe. Oraz także występują elektrody z różnym efektem wydmuchu sprężonego powietrza, czyli mogą być tak zwane elektrody o szybkiej neutralizacji. Są to elektrody, które posiadają dodatkowe dwa otworki znajdujące się na pierścieniu, przez które wydmuchiwane jest powietrze oraz także prze-, przez środkową część, oraz druga elektroda, która posiada już tylko jeden otworek na pierścieniu, plus ten otworek, który jest standardowo w części środkowej. Jest to elektroda tak zwana energy saving, czyli zmniejszająca zużycie powietrza, ale także następuje przez tą elektrodę wzrost ilości ładunków elektrostatycznych, które trafiają na powierzchnię. W nowym jonizatorze czterdzieści jeden także, oprócz samej możliwości regulacji częstotliwości, jedynka jest to najmniejsza częstotliwość, czyli jeden herc, siódemka jest to największa częstotliwość trzydzieści herców. Mamy możliwość ustawienia także jonizatora w trybie osiem, czyli jest to tryb, gdzie występują same ładunki dodatnie.
dziewięć, same ładunki ujemne. Jeżeli ustawimy pokrętło Frequency Select w pozycję zero, jest możliwość w tym momencie komunikowania się poprzez właśnie pilota. Jonizator serii I Z S czterdzieści jeden posiada także dodatkowe gniazdo, do którego możemy podłączyć dwa rodzaje czujników. Pierwszy z czujników to jest czujnik równowagi jonów, drugi czujnik jest to czujnik sprzężenia zwrotnego. Jeżeli podłączymy czujnik sprzężenia zwrotnego, ustawimy którąś z częstotliwości, urządzenie, kiedy rozpozna ładunek, przeciwdziała konkretnej wartości ładunku. Jeżeli osiągnie poziom plus minus trzydzieści woltów, przechodzi w tak zwany tryb uśpiony. W zależności od częstotliwości wtedy jonizator pracuje w tle, generując daną częstotliwość. Jeżeli ustawimy przy podłączeniu czujnika sprzężenia zwrotnego w trybie osiem lub dziewięć, jonizator rozpoznaje potencjał, neutralizuje i po zejściu do potencjału plus minus około trzydzieści woltów urządzenie całkowicie wyłącza się. Tego typu informacje znajdziecie oczywiście w naszym katalogu i tam zachęcam do tego, żeby zaglądać. Przy okazji, tak samo jak wersja jonizatora I Z S trzydzieści jeden, to urządzenie także posiada możliwość kontroli czystości igieł, czyli możemy wymusić sprawdzenie stanu czystości igieł, ponieważ z czasem one zawsze będą się nam zabrudzały, mimo to, że mamy także dobrze przygotowane powietrze, z czasem one będą się zabrudzały, co powoduje nierównowagę jonów. Dlatego co jakiś czas z mojego doświadczenia wynika, że około pół roku należy urządzenie kalibrować. Istnieje możliwość jego kalibracji w dwojaki sposób, czyli właśnie w ten port czujnika możemy podłączyć czujnik równowagi jonów, gdzie właśnie za pomocą tego czujnika, który będzie znajdował się w okolicach przedmiotu, który chcemy neutralizować, możemy zbalansować tą nierównowagę. Na początku należy zawsze wyczyścić elektrody i później zastosować ten czujnik. Należy pamiętać o tym, że ten czujnik wystarczy jeden do wielu urządzeń, które posiadają tego typu złącze. Więc nie wymaga się, żeby kupywać jonizator z czujnikiem i tak dalej, żeby każdy jonizator miał swój czujnik. Wystarczy jeden czujnik. To rozwiązanie często proponuję jako możliwość kalibracji. Tam w środowiskach, gdzie wymaga się, żeby amplituda była jak na najniższym poziomie, czyli przemysł na przykład elektroniczny, gdzie jest niedopuszczone, aby poziom potencjału sięgał powyżej trzydziestu woltów, ponieważ często może dochodzić do wyładowań elektrostatycznych, które mogą uszkadzać układy elektroniczne. W większości przypadków możemy także kalibrować to urządzenie ręcznie poprzez Zero Adjust, pokręcając pokrętłem, mając czujnik, na przykład serii I Z H, możemy dokonywać także ręcznej kalibracji. Tak jak wcześniej wspomniałem, nie należy tego robić zbyt często, wystarczy co jakiś czas kalibrować, ponieważ urządzenie samo w sobie także posiada czujnik równowagi jonów wbudowany wewnątrz układ elektroniczny, który kontroluje non-stop nam zanieczyszczenia. Jeżeli zanieczyszczenia nam się zwiększają, dochodzi do większej różnicy, w tym automatycznie system zaczyna przesterowywać się tak, żeby ten balans cały czas był w tym przypadku na poziomie około plus minus trzydzieści woltów. Należy w przypadku jonizatora I Z S czterdzieści jeden, jeżeli chcemy mieć ciągłą kontrolę, kabel, który znajduje się we wtyczce, niebieski, należy podłączyć do uziemienia maszyny w celu tego, żeby urządzenie badało cały czas ten stan równowagi jonów na powierzchni. Jeżeli chcemy uruchomić urządzenie, podłączamy do zasilania, czyli mamy tutaj wtyczkę, w której znajduje się bardzo wiele kabelków, które nam służą nie tylko do samego zasilania, ale także do komunikacji. Jest to bardzo bogata wersja jonizatora, gdzie mamy możliwość przede wszystkim i także zadawania pewnych sygnałów, i także odbierania pewnych sygnałów. Jeżeli chodzi o uruchomienie urządzenia, podłączamy zasilanie, świeci nam się kontrolka main, załączamy urządzenie. Regulując częstotliwością Frequency Select możemy wskazać aktualną amplitudę, czyli teraz jest ustawiony Frequency Select na pozycję numer jeden, czyli jeden herc. Możemy zaobserwować bardzo dużą amplitudę. Kiedy zmienimy położenie przełącznika, pozycję siedem, czyli największa częstotliwość trzydzieści herców, możemy zaobserwować, że poziom amplitudy na powierzchni w tym miejscu jest około zera, czyli w tym momencie mamy ustawioną największą częstotliwość. Jeżeli mamy elektrody i doszłoby do jakiegoś zwarcia, czyli ktoś by na przykład tutaj włożył jakiś metalowy przedmiot, czy próbował dotknąć ręką, urządzenie wyłączy się, zaświeci nam się tutaj w kolorze czerwonym ta dioda sygnalizacyjna, informując nas o tym, że urządzenie jest w tym momencie wyłączone. Jeżeli chcielibyśmy przywrócić stan, należy wyłączyć zasilanie, uruchomić ponownie i urządzenie zaczyna działać. Jeżeli chcielibyśmy urządzenie sterować pilotem, należy ustawić odpowiednie I D. Mamy możliwość sterowania za pomocą pilota do szesnastu urządzeń, więc dlatego należy ustawić różne I D w przypadku, kiedy mamy wiele urządzeń na aplikacji, na maszynie, ponieważ każde urządzenie powinno mieć swoje indywidualne I D. Teraz chciałbym Wam zaprezentować zasadę działania jonizatora. Generujemy ładunki na tworzywie sztucznym. Możemy odczytać wartość potencjału.
Minus sześć i siedem dziesiątych kilowolta zostało wygenerowane. Załączamy urządzenie i możemy zaobserwować, że wartość potencjału spadła nam. W przypadku, kiedy mamy ustawione urządzenie w trybie jeden, Frequency Select oznacza, że teraz jest aktualnie częstotliwość jeden herc. Więc amplituda na powierzchni dosyć mocno nam się wychyla w jedną, jak i w drugą stronę, czyli i na minus, jak i na plus. W większości przypadków aplikacji nie jest to jakiś duży problem. Jeżeli potencjał powinien być znacznie niższy, w tym momencie należy przeregulować urządzenie, zwiększając częstotliwość, dochodząc do poziomu przykładowo trzydziestu herców, gdzie możemy zaobserwować, że potencjał nam znacznie spadł. Wychylenie w stronę plus i minus jest znacznie mniejsze i w tym momencie też możemy wygenerować ładunki w celu zweryfikowania, jak jonizator zachowuje się w przypadku, kiedy mamy do czynienia teraz znacznie większą częstotliwością. Czyli można zaobserwować, że ten czas w przypadku tej odległości jest troszeczkę dłuższy niż w przypadku mniejszej częstotliwości około jednego herca. W przypadku jonizatora serii I Z S czterdzieści jeden mamy możliwość także sprawdzenia kontroli czystości igieł. W kabelku znajduje się wiele żył, które należy zasilić. Jeżeli podamy napięcie na przewód szary, w tym momencie możemy wyzwolić sprawdzenie czystości igieł i w tym momencie urządzenie, jak możecie zaobserwować, sprawdza, czy igły, które znajdują się pod spodem, są czyste, czy są zabrudzone. Jeżeli są czyste i urządzenie pozwala na dalszą pracę, w tym momencie wyłącza się needle check i urządzenie przechodzi dalej w tryb pracy. Jeżeli elektrody byłyby zabrudzone, zaświeci nam się czerwona kontrolka needle check, co oznacza, że elektrody należy zdemontować, wyczyścić i z powrotem zamontować na urządzenie, sprawdzając jeszcze raz, czy poprawnie wyczyściliśmy elektrody. Jeżeli chcecie stosować jonizator z czujnikiem sprzężenia zwrotnego, czujnik sprzężenia zwrotnego daje nam tą przewagę w stosunku do standardowego wykonania, że konkretnie rozpoznaje nam wartość potencjału znajdującego się na powierzchni. Pamiętać trzeba o tym, że czujnik sprzężenia zwrotnego powinien znajdować się w odległości około pięciu centymetrów od powierzchni i należy także pamiętać, że czujnik sprzężenia zwrotnego kontroluje powierzchnię wokół tylko czujnika. Jeżeli dochodzi do nierównowagi ładunków, czyli z jednej strony mamy potencjał dodatni, z innej strony mamy potencjał ujemny, w przypadku stosowania czujnika będzie to problem, ponieważ czujnik odczytuje tylko tą wartość, która znajduje się w tym miejscu. Dlatego jeżeli macie aplikacje, w których występuje jeden rodzaj ładunku, jest on stały, niezmienny, można zastosować czujnik sprzężenia zwrotnego. Jeżeli zmieniają się ładunki, często dochodzi do jakichś zmian polaryzacji, plus, minus i różne wartości, lepiej zastosować jest po prostu jonizator bez podpiętego czujnika sprzężenia zwrotnego, czyli lepiej zastosować jest wersję czterdzieści niż wersję czterdzieści jeden. Jeżeli już podpięliśmy czujnik sprzężenia zwrotnego do gniazda sensor, uruchamiając urządzenie możemy zaobserwować, że pojawiły nam się dodatkowe dwie kontrolki. Pierwsza kontrolka, która nas informuje o tym, że jest podpięty czujnik. Druga kontrolka OK oznacza to, że ładunek, który został wygenerowany przez jonizator, trafił na powierzchnię, zneutralizował i potencjał jest około plus minus trzydzieści woltów. W zależności od częstotliwości, to co już wcześniej wspominałem, mamy możliwość ustawienia jonizatora w różne tryby. Pierwszy z trybów, kiedy jest podpięty czujnik, jeżeli wybierzemy pomiędzy jeden a siedem, mamy możliwość, że urządzenie cały czas po przekroczeniu progu, czyli plus minus trzydzieści woltów, przechodzi na odpowiednią częstotliwość, dalej utrzymując cały czas potencjał na powierzchni. Możemy to teraz zaobserwować, kiedy wygeneruję ładunek elektrostatyczny na powierzchni i możemy zaobserwować, że przez chwilę dioda nam migała, co oznaczało, że byliśmy powyżej trzydziestu woltów. Jeżeli by całkowicie zgasła, to znaczy, że bylibyśmy powyżej czterystu woltów i zostało zneutralizowane. Jeżeli byśmy, tak jak tutaj możemy teraz zaobserwować, próbuję jakieś ładunki wygenerować, tak? Możemy zaobserwować, że coś się dzieje, tak? Nasz czujnik tutaj odczytuje, że pojawia się jakiś potencjał, dioda nam zaczyna migać, tak? Urządzenie nam cały czas próbuje neutralizować. Jeżeli zmniejszymy częstotliwość, przejdziemy na przykład na ustawienie jeden, no to w tym momencie widać, że amplituda, tak, urządzenie ok, zbalansowało nam, ale cały czas amplituda nam się wychyla na plus, jak i na minus. Jeżeli byśmy urządzenie przestawili w tryb Energy Saving, czyli z możliwością wyłączenia się urządzenia po przekroczeniu danej wartości, przechodzimy w tryb osiem lub dziewięć i teraz możemy zaobserwować, że nie mamy żadnego wahania i jest OK, urządzenie zostało całkowicie wyłączone. Jeżeli by się pojawił ładunek, urządzenie załączy się, zneutralizuje i z powrotem się wyłączy, nie zużywając w tym momencie tyle energii jak w trybie ciągłej pracy. Czyli mamy możliwość także oszczędzania energii elektrycznej, w tym przypadku właśnie w celu wyłączenia urządzenia. Jeżeli teraz pojawi się z powrotem ładunek, urządzenie się załączy i za chwilę z powrotem się wyłączy.
Teraz chciałbym Wam zaprezentować zasadę działania pilota. W tym celu należy uruchomić urządzenie. Teraz aktualnie mamy ustawioną częstotliwość jeden herc. Należy przestawić pokrętło Frequency Select w pozycję zero, co oznacza, że przechodzimy na tryb pilota. Na pilocie należy wcisnąć przycisk I D oraz wybrać odpowiedni I D, czyli w tym przypadku jest ustawione ono na wartość zero, co oznacza, że pokrętło I D jest ustawione w pozycję pionową. W tym momencie zapala nam się kontrolka R C, czyli Remote Control, zewnętrzne urządzenie, i za pomocą przycisków na przykład Frequency Select możemy dokonywać zmiany częstotliwości. Teraz jest ustawiona najmniejsza częstotliwość, czyli jeden herc. Możemy zaobserwować na mierniku potencjału elektrostatycznego dosyć duże amplitudę wahań. Jeżeli teraz zmienimy poprzez przyciskanie przycisku, tak, dojdziemy do największej częstotliwości, czyli trzydziestu herców. W tym momencie mamy niewielkie wahanie, niewielką odchyłkę amplitudy. I poprzez pilota możemy kontrolować, tak jak wcześniej wspomniałem, nawet do szesnastu urządzeń. Na pilocie także mamy możliwość kontroli czystości igieł, mo-, możemy także wyzerować urządzenie, możemy także dokonywać kontroli ustawienia wartości zera. Jeżeli chcemy wyjść z trybu zewnętrznego pilota, należy nacisnąć odpowiedni I D dla urządzenia oraz nacisnąć przycisk End, co spowoduje, że urządzenie nam przejdzie w daną częstotliwość, która została ustawiona przez zewnętrznego pilota. Często jest to przydatne w takich miejscach, gdzie mamy trudny dostęp do panelu operatorskiego, jest maszyna, maszyna jest w ruchu, często to zagraża niebezpieczeństwu, więc w tym momencie warto posiłkować się tego typu rozwiązaniem, ponieważ możemy dokonywać różnych regulacji poprzez zewnętrzny pilot, stojąc w bezpiecznej odległości od naszego urządzenia. To na tyle. Dziękuję za uwagę, życzę powodzenia, do zobaczenia. Cześć.